Hejka wszystkim, witam Was na kanale Zaczytana. Ja jestem Aurelia i dzisiaj do Was przychodzę z nie takim filmem, że na przykład T B R lub nie book haul, tylko tym razem przychodzę do Was z zapowiedzią maratonu czytelniczego. Strasznie cieszę, że będę robiła maraton, ponieważ akurat na tym maratonie będę, powiedzmy, będę siedziała sama. Akurat tym razem nie będzie ze mną Martyny, bo chcę zrobić taki eksperyment, ile ja dam rady przeczytać sama w ciągu maratonu, a ile daję rady przeczy-, przeczytać z Martyną, więc zobaczymy właśnie na tym maratonie. Więc to, jeśli chcecie się dowiedzieć, kiedy będzie maraton, jaki jest motyw przewodni, jaki jest mój T B R i dla Was, to co, bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. Dobrze, więc ogólnie motyw przewodni maratonu mam w planach, bo jak wszyscy dobrze wiedzą, jest już wiosna, jest ładnie, znaczy, czy ładnie jest, no nie wiem. Teraz akurat na polu jest biało, pada śnieg, więc y, wielka wiosna, ale y, z tego powodu, że przyszedł dzień wiosny, chciałam zrobić coś właśnie, żebyśmy już poczuli ten klimat wiosny, dlatego y, tytuł, y, tytuł i temat przewodni maratonu, jakby tytuł maratonu sam, to jest Maraton Kolorowej Przyrody. Y, Wymyśliłam taką nazwę, ponieważ właśnie nie chciałam brać takiej jak zaksiążkowane, czyli naturalny maraton, bo nie chciałam, żeby było, że zgapiam niby, ale właśnie chciałam tak znaleźć coś swojego i wydaje mi się, że y, maraton y, kolorowej przyrody będzie naprawdę bardzo, je-, jest bardzo fajno, bardzo fajnym pomysłem. Y, już Wam mówię, o co będzie chodziło w tym maratonie. Będzie w nim właśnie chodziło o to, że y, kurczę, nigdy nie potrafię jakoś opowiedzieć o maratonie. Chodzi w nim o to, mamy parę jakby zasad, które mogą dotyczyć te, y, książek na temat maratonu. Absolutnie nieważna jest ilość, znaczy jakby grubość czy chudość, to jest obojętne dla każdego. Tym razem to nie jest ani maraton mało, ani grubostronny, ilość jest nieważna. No, y, na, na przykład tak, y, właśnie chciałabym, żeby okładki i książki się kojarzyły nam z wiosną, z, klimati wio-, z, z klimatami wiosennymi, czyli na przykład pierwszą taką propozycją to będą książki, które mają bardzo kolorowe okładki. Yy, ale wiecie, nie w tym sensie, że na przykład, y, są cztery różne odcienie. Przepraszam, coś mi przerwało nagrywanie. Y, nie na przykład, że są różne jakby odcienie, odcienie na przykład różu, tylko muszą być na przykład na okładce cztery różne kolory. Na przykład, o, dam wam na przykład, na przykład, dam wam na przykład, na przykład teraz i na zawsze. Jest na przykład różowy, Żółty, niebieski i nie wiem, fioletowy. No to ogólnie chciałam wam dać taki przykład po prostu. I'm so sorry, jeśli ja złe- źle tłumaczę ten maraton, ale ja nie, nie, naprawdę nie potrafię się wysławiać. Y, Druga, druga opcja to będzie po prostu, że są zwierzęta lub, lub y, rośliny na okładkach. Ludzie, jeśli będą na okładkach, to nie za bardzo się zalicza, bo wiecie, jakby natura nam się, y, nam się zazwyczaj kojarzy z drzewami, kwiatami, zwierzętami.
Słuchajcie, tutaj Aurelia montująca dla Was ten film o ósmej rano. Słuchajcie, tutaj mi nie chodziło o to, że ludzie nie może być na okładkach, bo nie wiem, czy ja to potem wytłumaczę, ale ludzi, ludzie mogą być na okładce, tylko żeby była jeszcze jakaś roślina lub zwierzę, to jak coś o to mi chodziło. Chyba że jeszcze tam będziecie, dowiecie się potem w filmie, chyba że jeszcze będzie imię autora jakieś takie, wiecie, roślinne. To ja tam dokładnie potem wytłumaczę, więc ludzie mogą być na okładce, ale z czymś, z czymś kolorowym albo z jakimiś zwierzętami, no ogólnie, wiecie, żeby podpasować pod maraton, nie, że nie mogą być.
Więc yy, tak, kolejną opcją na przykład będą yy, w tytule na przykład będą zwierzęta bądź rośliny. Albo jeszcze y, autor lub autorka, ja akurat takiej żadnej książki nie mam, ale autor lub autorka ma po prostu na imię lub na nazwisko jakąś, jakąś rośliną lub kwiatem, na przykład powiedzmy Róża Prusinowska. To jest taki po prostu, to jest po prostu przykład, na przykład no róża, kwiat. Więc nawet takie tak się może zaliczać i chciałam wam, wam dać po prostu najwięcej, żebyśmy, żebyście mogli jak najwięcej książek sobie dać do tych waszych T B R-ów, jeśli oczywiście będziecie bra-, brali udział, bo no bardzo bym się cieszyła, jeśli byście brali udział i ja bym się z tego powodu bardzo cieszyła. A teraz kiedy się odbędzie maraton? Odbędzie się on za tydzień, y, z piątku na sobotę, czyli czternastego, piętnastego kwietnia, jeśli się nie mylę. Jeśli się gdzieś mylę, to tutaj Aurelia napisała gdzieś <laughs> dokładną datę, ale nie, raczej się nie powinnam pomylić. czternastego, piętnastego kwietnia. Będzie się zaczynać o godzinie szesnastej, mam przynajmniej taką nadzieję, bo raczej nam nie, nie wypadnie nic, a jak coś to y, na pewno Wam dam znać na Instagramie, ale dałam na tyle bliską ta datę, że po prostu jak coś to no za bar- nie, nie da się za bardzo coś zmienić. Właśnie specjalnie dałam taką bliską datę, bo nawet ciężko by mi było tak zachorować nawet, tak bym powiedziała, bo wiecie, że jak na ostatnim maratonie musiał być bez, bez przerwy przekładany, ponieważ byłam chora, więc y, chciałam właśnie specjalnie dać jakąś bliską ta- datę. I co, może teraz y, damy Wam, y, może teraz dam Wam po prostu polecajki właśnie na te różne tematy. Dobrze, przygotowałam dla Was tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć polecajek. Mam nadzieję, że przynajmniej niektóre z tych książek nie czytaliście, żebyście mogli troszeczkę moimi pomysłami się odwzorować. Jednak siedem. Y, jednak siedem.
Pierwszą książką, którą wam bym chciała pokazać jako y, polecajki dla Was, jest Bloom, czyli komiks, a jak komiks to wiadomo, że każdemu się będzie bardzo szybciutko czytało. Y, Bloom to jest komiks y, z L G B T, ale naprawdę tego jest nie za wiele, ale okładka, jest palma, jest roślinka, więc wszystko się bardzo ładnie zalicza. Kolejna książka, może akurat tutaj będzie tak leciutko naciągane, ale ważne, żeby było. Opowiem o Tobie gwiazdom. Wydaje mi się, że tą książkę się całkiem szybko czyta, przede wszystkim dla osób, które szybko czytają. Są roślinki, są tutaj roślinki jak drzewo roślinki, Boże, I'm so sorry naprawdę wszyscy, bo ja nie potrafię tłumaczyć maratonów. Przepraszam, przepraszam Was wszystkich, naprawdę. Są roślinki. Tutaj coś, co chyba idealnie w to trafiłam, naprawdę świetnie w to trafiłam. Wojownicy, Zemsta Klonowego Cienia na przykład. Nowelki. Przede wszystkim Wam polecam nowelki, bo one są bardzo króciutkie i szybko się je czyta i na każdej nowelce jest jakby kot na okładce, dlatego no idealnie to pasuje w maraton, ponieważ są zwierzęta, a tutaj jeszcze z wojowników na przykład, nie wiem, jakiś tom z serii i ja tutaj z Lasem Tajemnic idealnie, po prostu nie wiem, czy będzie coś lepszego do pobicia tego, ponieważ jest kot, jest w tytule las, las, przyroda, las, koty, po prostu mi się wydaje, że ja naprawdę świetnie trafiłam, moim zdaniem, z tym, po prostu tak w punkt. Daisy Jones at the Six, ponieważ nie ma ani, nie ma ani w tytule nic, ani nie ma, nie, nie wiem, autor nie ma czegoś na imię czy na nazwisko, ale są bardzo różne kolory, jest czerwony, żółty, fioletowy, niebieski, różowy, więc pięć różnych kolorów to też jest bardzo, ale to bardzo dobre i wydaje mi się, że mimo, że książka nie jest cienka, bo ona ma gdzieś koło czterystu stron, tak, czterysta, czterysta, mm, no, no równo czterysta ma stron chyba, Znaczy jakby ja nie liczę tych piosenek, no ale prawie cztery, powiedzmy, że równe czterysta. To właśnie wydaje mi się, że całkiem szybko to się będzie czytać, bo jak widzicie tutaj w tekście są zawsze takie spore odstępy, ponieważ to jest bardziej wpisane w formie, że Ray mówi, mówi, mówi. Daisy mówi, mówi, mówi i są takie szpary, więc wydaje mi się, że przez to można naprawdę szybko płynąć, a historia jest też bardzo, ale to bardzo interesująca. Tutaj coś, co też zdaje mi się, że naprawdę, ale to bardzo dobrze z tym trafiłam. Cud Miód Malina. To też nie jest cienka książka, ale słuchajcie, no, kolorowa okładka, zwierzę na okładce oraz miód i malina. Malina, owoc. Po prostu świetnie, świetnie w to trafiam. A też, oczywiście, taka szybka promka. Yy, bardzo Wam polecam czytanie właśnie Cud Miód Malina, ponieważ może jak będziecie uczytali na maratonie, to zobaczycie. O, ja Wam chcę tutaj się pochwalić. Tylko where is it?
I'm so sorry, że wy tak długo czekacie. Znajdę wam to zaraz. Oj, ale będzie ucinania. Właśnie. Y, już wam tutaj chcę pokazać, dlaczego możecie przeczytać Cud na linę na maratonie, ponieważ możecie, będziecie mogli znaleźć w tej książce moje imię. Aurelia. Jestem strasznie z tego też powodu szczęśliwa, bo jakby nigdy w żadnej książce nie było mojego imienia i tutaj się pojawia Aurelia Koźlak. Boże, jestem z rodu Koźlaczek, wow. Więc tak, y, też wam bardzo właśnie polecam, bo wydaje mi się, że ta książka naprawdę, ale to naprawdę dobrze wpada w nasze motywy. I jeszcze nawet, o, tutaj ma linki, więc po prostu świetnie to wypada. Gdzie śpiewają raki? Ja Gdzie śpiewają raki jeszcze nie czytałam, ale to też się bardzo, ale to bardzo dobrze nadaje, ponieważ w tytule są raki, je, jest, są drzewa na okładce, więc to też bardzo, ale to dobrze do siebie pasuje. Oraz moja ostatnia pozycja dla zaproponowania do Was to jest Okrutny Książę. Tutaj nic za bardzo takiego się nie wyróżnia, ale mamy żuczka, są ko- nie korzenie, są, jest koron- korona drzewa? Chyba tak. No, mniej więcej. Jest kawałek drzewa, jest żuczek, więc to też się bardzo, ale to bardzo dobrze zalicza. Ja raczej nie będę czytała Złego Króla na maratonie, bo to jakoś tak nie wchodzi w podtematy, ale jeśli ktoś nie czytał pierwszego tomu lub o, Królowa Niczego też jest dobra, bo na okładce jest wąż, więc Okrutny Książę lub Królowa Niczego też, też będzie fajnie pasowało do tego maratonu. Ja Wam jeszcze nie będę pokazywała dokładnie, co ja będę... Książki, książki, które ja będę czyta, czytała na maratonie, bo ich jeszcze nie zamówiłam, bo mam jeszcze trochę czasu, ale chcę Wam jeszcze szybciutko powiedzieć o niektórych, jakie najprawdopodobniej będą w moim T B R-ze na wtedy. To na pewno tak, Przekleństwo go, gęsiego pióra z Wojowników, chyba dobrze powiedziałam, chyba tak. Oraz Enola Holmes, piąty tom, ponieważ jest pies i jest drzewo, więc też bardzo fajnie się to ze sobą komponuje. I co? Ja mam nadzieję, że z moimi polecajkami będziecie brać udział w tym maratonie. Na pewno w ten dzień, w który to widzicie, na pewno dam na moim Instagramie zaczytana dwa tysiące dziesięć, na pewno dam ankietę, w której po prostu będziecie mogli wpisać swoje pozycje, jakie będziecie chcieli y, przeczytać na maratonie. O, y, oczywiście oznaczajcie mnie, na pewno zobaczę wszystko i po prostu będę polubiała. I właśnie dajcie mi znać, szczególnie pod tym filmem, czy chcecie brać udział w maratonie, bo ja się... O, wiem! Właśnie, wiem! <laughs> Boże, ale ja jestem... Yy, chcę jeszcze sobie przeczytać drugi tom Zbrodni niezbyt eleganckiej na maratonie, czyli Pokój Gadów? Chyba tak. Ale dobrze, więc po prostu mam nadzieję, że mnie będziecie oznaczać. Mam nadzieję, że wszystkie informacje powiedziałam. Czekajcie, powiedziałam wam, kiedy to się odbywa, jaki jest tytuł przewodni, jaki jest motyw przewodni, jaki jest tytuł maratonu.
Chyba wam wszystko powiedziałam, I'm so sorry, jeśli nie. Ale jak coś, to napiszę gdzieś w komentarzu i znajdziecie najprawdopodobniej. Więc oznaczajcie przede wszystkim mnie, zapraszajcie swoich znajomych do zabawy. I co, ja się nie mogę już doczekać tego maratonu z wami. Yy, mam nadzieję, że będziecie w nim brali udział, jak już mówiłam. I co? Ja się będę z wami żegnała. Życzę wam miłego dnia bądź nocy. Trzymajcie się. Cześć!